Jako Polskie Towarzystwo Historyczne podpisujemy umowę na przeprowadzenie prac konserwacyjnych tutaj w katedrze. Chodzi głównie o te płyty nagrobne, które jeszcze w posadzkach katedry się znajdują. Podejrzewam, że sięgają nawet wieku siedemnastego, osiemnastego. One były wcześniej znane, oczywiście były o wiele bardziej zachowane. Jeszcze taki opolski historyk Steinert, piszący w pierwszej połowie dwudziestego wieku, potrafił te płyty wymienić. Niestety kolejne renowacje samego wnętrza kościoła spowodowały, że wiele z nich uległo zniszczeniu, zatarciu, rozbiciu, różnego rodzaju remonty, które tutaj się toczyły. Także niestety ten remont z lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku bardzo negatywnie wpłynął na zachowanie tych wszystkich zabytków.
Państwo wnioskowali o dziesięć tysięcy.
To jest taka kwota, która w ramach tych tak zwanych małych grantów możemy, możemy pozyskać. Wszyscy mamy taką nadzieję, że gdy odsłonięcie tych płyt pokaże nam, co się pod nimi znajduje, a prawdopodobnie pod nimi znajdują się pochówki, które też będą musiały zostać poddane analizie chociażby antropologicznej, to wówczas będziemy mogli się starać jeszcze o jakieś dodatkowe dofinansowanie.
Niewiele brakowało, a te płyty w ogóle byłyby zniszczone całkiem.
Właściwie ciągle nie wiemy, czy nie zostaną zniszczone. Mamy taką nadzieję, że jednak, że jednak nie, chociaż tutaj jest bardzo pozytywna i przychylna reakcja ze strony łódzkiego konserwatora zabytków. Miejmy nadzieję, że uda się te płyty bezpiecznie zdjąć, zdeponować także w jakimś bezpiecznym miejscu. Jeżeli się okaże, że pod nimi znajdują się pochówki, to także nawet nie wyjmując tych ciał, prawda, tych szkieletów, przeprowadzić odpowiednie badania, bo te badania pozwolą nam na identyfikację. Większość napisów na tych płytach jest niestety zatarte. My mamy ogólne informacje, kto tutaj był pochowany, natomiast nie wiemy dokładnie, w którym miejscu. A więc na przykład identyfikacja szczątków, określenie płci tej osoby, czy wieku, w którym oni zmarli, pozwolą nam na eliminację, poprzez eliminację jakby wytypowanie tych osób, które tutaj jeszcze są pochowane.
A opisy Steinerta zachowały się?
Tak, opisy Steinerta zachowały się, zachowały się też wcześniejsze informacje, prawda? Chociażby z protokołów wizytacyjnych robionych też już od siedemnastego wieku. Właściwie to jest taka, można powiedzieć, zbieranina różnych okruchów pamięci. Roman Sękowski kiedyś właśnie dokonał takiej próby zebrania tych wszystkich informacji, ponieważ jego brat, o czym mało kto pamięta, napisał właśnie taką książeczkę poświęconą tym lapidarium, które tutaj w katedrze się znajdują. I on także jakby zebrał wszystkie wiadomości historyczne na ten temat, no i był tak łaskawy, że akurat mi to udostępnił, więc będziemy korzystać Właśnie z tego, co jeszcze wcześniej zostało gdzieś tam zgromadzone, odnalezione i na tej podstawie będziemy starali się ustalić, czyje ewentualnie mogą być to nagrobki. Powiem, że pewnym zaskoczeniem dla mnie jest to, że wbrew pozorom, jakkolwiek wiemy, że tutaj był pochowany przynajmniej jeden burmistrz Opola, prawda, to są to na przykład pochówki piekarza opolskiego albo córki garncarza opolskiego. Tak wynika z tych opisów, czyli niekoniecznie to musiały być osoby bardzo zamożne, ale mogły być to osoby po prostu zasłużone dla kolegiaty. W katedrze od wielu lat trwa bardzo intensywny remont i tu na naszych oczach ta katedra się zmienia i to w taki sposób pozytywny. Natomiast rzeczywiście mało kto do tej pory dba o to, po czym chodziliśmy, tak? Te płyty były przysłonięte ławkami. I dopiero kiedy te ławki zostały zdjęte, dopiero one się odsłoniły. My tak naprawdę od poniedziałku dopiero inwentaryzujemy te płyty. W momencie, kiedy składaliśmy ten wniosek o, o ten grant do Urzędu Marszałkowskiego, myśmy ostrożnie napisali, że może być tych płyt siedem, a w tej chwili mamy ich prawie dwadzieścia. Prawda? Dlatego, że nikt dokładnie nie wiedział, co się zachowało. Niektóre z tych płyt być może są wtórnie wykorzystane, niektóre są ewidentnie odwrócone, e, prawda? Niektóre leżą na pewno nie w tym miejscu, gdzie leżały wcześniej, zachowały się tylko we fragmentach, ale nawet w takim stanie my jesteśmy dzisiaj dokładnie wskazać, które z tych kamieni, które tutaj leżą na posadzce, to są płyty nagrobne.